Rozciągnięcie. Podstawowa cecha sprawnego człowieka. Podświadomie kojarzy nam się z atletycznością. Wyobraźcie sobie teraz sportowców na olimpiadzie. Jacy oni są? Czy są cali pospinani z bólu i poprzykurczani? Ostatnim razem jak sprawdzałem, to są sprężyści i kontrolują swoje ciało całkowicie, w każdym zakresie ruchu. Wykorzystują cały jego potencjał. Przyrównajmy to do przeciętnego ćwiczącego. Schyla się on i ma problem z dotknięciem palcami u rąk podłogi, więc o czym my w ogóle mówimy? Nawet większość widzów NieMaLekko, z którymi miałem okazję się spotkać, miała duży problem z przykurczami i musieli nad tym bardzo obficie pracować. Nie mówię wcale, że trzeba być jakimś Houdinim, joginem i mieć chrząstkę jak rozgotowany kurczak. Ale czy nie warto byłoby mieć kontrolę nad swoim ciałem, używać maksymalnego jego potencjału, taki jaki masz dany, a nie piszczeć jak pisklak, jak tylko przegniesz się 1 centymetr za bardzo w jedną stronę? Czas wziąć tyłek w troki i w końcu się rozciągnąć. Oboje wiemy, że powinieneś to zrobić. Dlatego dzisiaj, żeby nie komplikować, wydestylowałem dla Was esencję 6 topowych ćwiczeń rozciągających. Jeżeli rozciągniecie się w tych pozycjach, to wszystkie najważniejsze mięśnie w Waszym ciele będą rozciągnięte. Zaczynamy listę. Pierwsza pozycja. Na czele ćwiczenie rodem z jogi. Schodzimy do wykroku, jednakże pięta nogi zakrocznej cały czas dotyka podłoża. Dzięki temu będziemy mogli rozciągnąć łydkę. Odchylamy się do tyłu, a ręce spleciemy nad głową, również odchylając je do tyłu. Dzięki tej pozycji możemy rozciągnąć łydkę, ale także całą przednią taśmę mięśni. Zapewni nam więc to rozciąganie do wyprostu. Otwieramy tutaj klatkę piersiową, rozluźniamy powłoki brzuszne. Ja głównie czuję w brzuchu to rozciąganie, a to przez mięsień biodrowo-lędźwiowy. Niektórzy powiedzieliby, że ta pozycja jest zła, ponieważ jest przeprostem. Jednakże przeprostu boimy się w ćwiczeniach wielostawowych, gdzie jesteśmy obciążeni sztangą, która waży 60, 100 kg, wtedy jest jakieś niebezpieczeństwo. Jednakże w takim rozciąganiu wszystko powinno być ok. Oczywiście, jeżeli prowokuje ból, nie robimy. Drugie ćwiczenie to skłon w siadzie prostym. Najlepsze ćwiczenie, jeżeli chodzi o rozciąganie tylnej taśmy mięśni, przynajmniej w moim odczuciu. Możemy tutaj poprzez przyciągnięcie stóp do siebie rozciągnąć łydki, poprzez wyprost kolan mięśnie dwugłowe, poprzez pochylenie tułowia prostownik grzbietu, a nawet poprzez przyciągnięcie głowy do klatki piersiowej mięśnie karku. Tak więc wytrwanie w tej pozycji jest bardzo wymagające, jednakże gdy w końcu będziecie mogli przegiąć się, zrelaksować, przyniesie to ogromne efekty. Na trzecim miejscu absolutna klasyka, każdy zna to rozciąganie. Siadamy w dużym rozkroku i przechylamy się do prostej nogi w bok.
Jednakże jest to bardzo dobre ćwiczenie, ponieważ pozwala nam rozciągać nasze ciało nie tylko do przodu i do tyłu w jednej płaszczyźnie, ale również pozwolić na skłon boczny. W tej sytuacji głównym atakowanym mięśniem jest mięsień czworoboczny lędźwi, który potrafi być naprawdę mocno przykurczony i ograniczać zakres skłonu w bok. Oprócz tego przez rozciągnięcie nóg, rozszerzenie, duży rozkrok mamy dobre rozciąganie przywodzicieli, co przełoży się na przysiad, na martwy ciąg, na cokolwiek sobie tam chcecie. W każdym razie naprawdę warto. Czwarta pozycja bardzo ważna, ponieważ angażuje mocniej stawy ramienne do wyprostu, a jest to bardzo często zaniedbywany zakres ruchu podczas mobilizowania się, rozciągania się. Złapcie jakiś talerz bądź kijek i przechylcie do przodu, tak by podziałał on jako waga, która będzie Was dociążać i pogłębiać ten zakres ruchu. Bardzo ważne jest, by nie pozwolić barkom wychodzić do przodu, a cofać je i w tej pozycji zezwalać na wyprost i dalsze zwiększanie zakresu. Jeżeli zrobicie to odpowiednio, to rozciągniecie przedni akton mięśni naramiennych, biceps i mięśnie piersiowe, więc kluczowe rozciąganie. Przedostatnie rozciąganie będzie nam angażowało taśmę spiralną, a znaczy to tyle, że będziemy rozciągać się w rotacji. Bardzo ważne, nie wolno zaniedbywać tej płaszczyzny, ponieważ rotacja jest jednym z kluczowych atletycznych ruchów. Położycie się tak jak widzicie i próbujecie wyciągać swoje ciało tak, by rozciągała się górna połówka, tam głównie mięsień piersiowy, znów biceps i mięśnie skośne, a na dole będzie nas dociążać noga. W tej pozycji relaksujemy się, staramy się skręcić jak chińskie S i będzie dobrze. Ostatnie, szóste rozciąganie również wykonywane jest w rotacji, jednakże tutaj pogłębiamy podróż ręki nie do tyłu, a do przodu. Dzięki temu możemy mocno rozciągnąć mięśnie najszersze i tam będziecie czuli ciągnięcie, ale też mięśnie około łopatki. Poprzez dobre umiejscowienie naszej nogi z tyłu pozwalamy również na relaksację tułowia. Bardzo atletyczne rozciąganie, polecam je każdemu. I nie pytajcie mnie, jak długo ani jak często będziecie się rozciągać, ponieważ jeżeli dam Wam sztywną rekomendację 3 razy w tygodniu po 5 minut, to jest to pewne, że będziecie na to patrzeć jak na pracę domową, którą z zegarkiem w ręku trzeba odwalić, jeżeli w ogóle ją zrobicie. Musicie polubić rozciąganie. Samo ćwiczenie rozciągania jest bardzo przyjemne, a sam cel bycia rozciągniętym jest świetną zajawką, jest czymś, czym naprawdę można się zainteresować i zainspirować. Zauważcie, że najlepsze rzeczy w życiu, typu spotkanie z przyjacielem, nie zastanawiasz się na nim, jak długo powinno trwać spotkanie, żeby przyjaźń rozwijała się jak najoptymalniej, albo jak często w miesiącu powinni się przyjaciele spotykać, żeby efekty były najlepsze. Nie. Tak samo jest z rozciąganiem. Po prostu je polubcie i sami sobie wtedy zdecydujcie, jak długo, jak często jesteście wolnymi ludźmi.
Natomiast te 6 pozycji naprawdę daleko może Was zawieść. Możecie rozciągnąć się i raz na zawsze rozwiązać ten problem, ponieważ rozciąganie trzyma się na człowieku bardzo dobrze. Życzę Wam więc powodzenia i do zobaczenia. Cześć!